Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam wszystkich w filmie na Puchary Europejskie. Będzie Liga Mistrzów, Liga Europy i Liga Konferencji. Ja Was zapraszam do oglądania, ale najpierw...
Partnerem kanału jest firma L V Bet. Są to zakłady bukmacherskie legalnie działające na terenie naszego kraju. Mają fajne pakiety powitalne, jest to dwa tysiące złotych, jest również weryfikacja w Ekstraklasie, zbijają podatek po, y, rejestracji przez miesiąc czasu, a więcej informacji na temat promocji macie na stronie właśnie L V Betu. Link do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem, a przy rejestracji używajcie kodu sport predictions.
Moi drodzy, zapraszam Was do grup współpracy bezpośredniej, tak zwanych grup V I P-owskich. Mamy oczywiście grupy piłkarskie, grupę całosezonową na baseball amerykański. Jest również całosezonowa Formuła jeden i otwieramy grupę w przedsprzedaży, jeżeli chodzi o tenis, o dokładnie o Rolanda Garrosa, czyli o French Open. Więcej informacji będzie na karcie społeczności. Tam Wam przedstawię, jak to wygląda w przedsprzedaży. Turniej tak naprawdę za niecały miesiąc. Jeżeli macie ochotę dołączyć przy sprzedaży, no to wiadomo, że ta różnica cenowa jest dużo, dużo lepsza z waszego punktu widzenia. sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com jest to kontakt do mnie. Zainteresowanych oczywiście zapraszam do kontaktu. Zaczniemy sobie standardowo Ligą Mistrzów i tutaj cztery mecze do rozegrania, połowa we wtorek, połowa w środę standardowo. Aston Villa gra z, y, u siebie, tym razem z Paris Saint-Germain. Czy to już jest przesądzony wynik, przesądzony awans? W pierwszym meczu trzy do jednego dla Paryża. Tą bramkę udało się Aston Villa na wyjeździe strzelić, ale czy ona będzie miała tak wielkie znaczenie? No nie sądzę. Nie sądzę, żeby odbudowali przewagę dwóch straconych bramek. Bądź co bądź, myślę, że Paryż wygra ten mecz, wygra to spotkanie z Aston Villą, ponieważ Aston Villa za bardzo się otworzy. Paryż mimo wszystko potrafi grać uważnie, potrafi grać z kontry. Nie sądzę, by tutaj Aston Villa aż tak dominowała, jeżeli chodzi nawet o posiadanie piłki w tym meczu. Po ładnym kursie można ustrzelić Paryż. Paryż, który moim zdaniem wygra, wygra nawet prawdopodobnie handicapowo. Czy bramkę straci? Uważam, że tak. Tak więc obie drużyny strzelają bramkę, over w tym meczu i wygrana drużyny z Paryża. Drugi mecz to Dortmund z Barceloną. Tutaj wynik jest przesądzony według mnie. cztery zero Barcelona wygrała u siebie. Czy Dortmund w ogóle będzie gonił? No przede wszystkim grał u siebie, tak więc nigdzie nie jedzie. To Barcelona musiała przemierzyć tą odległość, by dojechać do Dortmundu.
Będzie grała na pewno uważnie z tyłu, na pewno będzie uważna pierwsza połowa i myślę, że w pierwszej połowie bramek możemy się za dużo nie spodziewać. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o ilość bramek, to myślę, że będzie to overowo. Myślę, że mecz się może otworzyć tak czy inaczej w pierwszej połowie, ponieważ Dortmund no, będzie naciskał, no bo tą bramkę trzeba szybko zdobyć. Może się odsłonić i dostać po prostu bramkę do tyłu. Jak dostanie bramkę do tyłu, no to gra się uspokoi, przetrzymają tą pierwszą połowę. No i w drugiej zacznie się znowu po mm, oczywiście rozmowie szkoleniowej w przerwie nawałnica na bramkę Barcelony. Ale czy skuteczna? Jakaś bramka powinna wpaść, ale może to się skończyć jakimś kontratakiem i znowu bramką ze strony Barcelony. Później będzie już na takim wyluzowaniu grała Barcelona, czy myślę, że od początku będzie grała na wyluzowaniu, ale już na takim totalnym lajcie, w miarę upływających minut. Te zmiany będą dokonywane, jeżeli chodzi o rotacyjność składu. Nowi zawodnicy będą chcieli się, nowi rezerwowi zawodnicy będą chcieli się bardziej pokazać i myślę, że tutaj coś się ustrzeli. Prawdopodobnie również tutaj handicapowo poszedłbym w stronę Barcelony, czyli drużyny gości. Dalej mamy mecz Realu Madryt. Realu Madryt, który zagrał u siebie z Arsenalem. Pierwszy mecz przegapili. Uciekło im, uciekły im trzy bramki. Ale Real Madryt jest to zespół, który potrafi odrobić taką przewagę, taką stratę, nie przewagę, <laughs> można tak, można tak powiedzieć. Czy trzy bramkowe? Myślę, że za dużo. Myślę, że za dużo. Myślę, że tutaj bramkę oczywiście Real Madryt strzeli, ale ogólnie tych bramek nie będzie zbyt wiele. Arsenal będzie grał totalnie defensywnie. Arsenal będzie bronił swojego. Wiem, że Real by potrafił to wszystko odzyskać, ale uważam, że niestety za wysokie progi, a Arsenal posiada tą defensywę dobrze zorganizowaną i nie sądzę, by tutaj było to skuteczne na tyle, żeby trzy bramki odrobić. To jest raz, a po drugie, no to będzie walenie głową w mur, to będzie dużo, dużo strzałów na pewno bym tutaj zagrał. Zagrałbym oczywiście rzuty rożne również na overze, jako jedyna opcja z tych wszystkich trzech meczów w Lidze Mistrzów. No bo tutaj Real Madryt będzie na pewno napierał, będzie na pewno większe posiadanie piłki i będzie dużo, dużo strzałów. Możemy grać sobie na strzały poszczególnego zawodnika, strzały celne poszczególnych zawodników, overy strzałowe ogólnie, overy strzałowe Realu Madryt, a nawet overy strzałowe Arsenalu, no bo gdy Arsenal przejmie piłkę, poleci, będą strzały z daleka po prostu dla oddania strzału, dla oddalenia gry, dla usystemowania, usystematyzowania e, gry obronnej, e, dania po prostu większego, większej ilości czasu na tą organizację. Tak więc te wszystkie statystyczne dane możemy zagrać overowo, a jeśli chodzi o sam wynik, uważam, że może to być remis. Remis jest bardzo dobrze płatny, bo blisko cztery. No i ostatni mecz, Inter gra z Bayernem. Inter ma przewagę jednej bramki. I Bayern, mimo wszystko, aktualny Bayern Monachium nie wykaraska się z tego. Tym bardziej, że Bayern gra mecz wyjazdowy, Inter u siebie będzie potrafił utrzymać tą jednobramkową przewagę. Ba, uważam, że przy większym otwarciu się Bayernu Monachium, który będzie musiał to zrobić tak czy inaczej, Inter dorzuci kolejne bramki. Obie drużyny strzelają bramki i under w tym meczu. Teraz mocno ciężka do wytypowania Liga Europy. Pierwszy mecz to Lazio z Bodo Glimt. Pierwsze spotkanie między tymi drużynami spotkało, skończyło się wynikiem dwa do zera dla drużyny wtedy gospodarzy, czyli dla Bodo Glimt. Teraz Lazio gra u siebie. Ja uważam, że Lazio wygra ten mecz, ale może to być wynik underowy. Czy Bodo obroni tą dwubramkową przewagę? No, dwubramkowa przewaga jest dużą przewagą i może to się zakończyć wynikiem jeden do zera, jakąś czerwoną kartką dla Lazio w końcówce i po prostu mogą zdołać nie odrobić tego wyniku dwubramkowego. Jeżeli miałbym typować dobrą opcję również do gry w tym meczu, to może to być prawdopodobna dogrywka, bo uważam, że Lazio byłoby stać na tą dwubramkową przewagę, żeby odrobić u siebie, ale bardziej idziemy w to, że to będzie tylko jeden zero, tak więc minusowo, jeśli chodzi o bramki, obie drużyny nie strzelają i taka obrona Częstochowy ze strony Norwegów. No a Lazio będzie waliło głową w mur, będzie dużo wymuszania fauli, będzie dużo kartek w tym meczu. No i jeden jeden czterdzieści, mało płacą za zwycięstwo Lazio, ale myślę, że mocno prawdopodobne. Frankfurt gra z Tottenhamem, pierwszy mecz zakończył się wynikiem jeden do jednego. No ja uważam, że tutaj stricte pójdę w wybór gospodarz-gość, czyli większe szanse przyznam drużynie Frankfurtu, Frankfurtowi, ponieważ no Tottenham jest w strasznie słabym okresie swoim, nic się nie układa w tym zespole w tej chwili, zawodnicy grają bardzo ociążale i no, porównując aktualną, aktualny level tych drużyn, no to są mniej więcej na podobnym poziomie. No a w związku z tym, że Frankfurt gra u siebie, może być trudne boisko dla drużyny Tottenhamu i tutaj gramy jedyneczką dwa trzydzieści za to płacą. Bilbao gra z Rangersami, pierwszy mecz. Dużo, dużo szans dla Bilbao, by wygrać.
Grali również z przewagą, no ale nie udało się tego, tej bramki ustrzelić. Uważam, że u siebie znają dobrze boisko, będzie mocny klimat na boisku Bilbao i tutaj jeden czterdzieści wejdzie po stronie gospodarzy. Kolejny mecz to Manchester United, nieprzewidywalny Manchester United z nieprzewidywalnym Lyonem i moim zdaniem gramy dwójeczkę. Pierwszy mecz dwa do dwóch, remis. Teraz uważam, że cztery sześćdziesiąt bardzo prawdopodobne do wejścia. Taka niespodzianka na Manchester United zależy, zależy od dnia tak naprawdę, w jakiej będzie dyspozycji, ale uważam, że tutaj bardziej idę, poszedłbym w drużynę Lyonu. Obie drużyny również strzelają bramkę i over w tym meczu. Tyle w Lidze Europy. No i Liga Konferencji z naszymi dwoma drużynami, chyba z końcówką naszych dwóch drużyn w Lidze Konferencji. No bo Jagiellonia pierwszy mecz przegrała dwa do zera z Betisem, grając na wyjeździe. To w sumie to też nie jest takie aż straszne osiągnięcie. Teraz ma mecz u siebie, może zaskoczy Chelsea z Legią. Niestety Legia u siebie przegrała trzy do zera. Nikłe szanse na to, by cokolwiek w rewanżu ugrać. Ale uważam, jeżeli chodzi o Legię z Chelsea, nie będzie to jakiegoś nadzwyczajnego strzelania zespołu angielskiego. Uważam, że tych bramek nie powinno być aż tak wiele, ale może być overowo. Legia też bramkę jakoś powinna wcisnąć, jednak handicapowo uważam za porażkę naszej drużynie. Mówiąc, wracając do Jagiellonii, no to w pierwszym meczu dużo z Was pisało, że Betis jest w fenomenalnej formie. No w fenomenalnej formie, gdzie u siebie wygrał z, ze słabą Jagiellonią dwoma bramkami, dwa do zera. Ja rozumiem, jak mecz wyglądał z przebiegu, wszystko fajnie, tyle że no Betis przynajmniej trzybramkową przewagę jako taki wspaniały zespół powinien sobie wypracować. Wypracował dwubramkową przewagę. Nie jest to nie do odrobienia, jeżeli chodzi o grę wyjazdową Betisu, ale no Jagiellonia nie ma takiego potencjału, by zagrozić takiej drużynie, jaką jest Betis z Ligi Hiszpańskiej. Jest szansa, może stanie się nie że cud, ale jakiś nadzwyczajny spadek formy Betisu, czy zwyżka formy drużyny z Białegostoku. Szansa zawsze jest. My jednak typujemy tutaj Betis, bo uważam, że błędy, jakie popełniają w Ekstraklasie piłkarze Jagiellonii, no przekładają się również na te występy pucharowe. Takie sytuacje się po prostu wykorzystuje na trochę lepszym levelu. Uważam, że Betis to po prostu wykorzysta. Wykorzysta słabą grę Jagiellonii, a nie jakąś nadzwyczajną grę swojego zespołu. I tutaj Jagiellonia przegra. jeden osiemdziesiąt procent na Betis, wysoki jest kurs, ale ja ogólnie nie chciałbym ruszać tego meczu, bo A, a nuż będzie jakaś niespodzianka. Dalej mamy Fiorentina z Celię i w tym meczu pierwszym to Celie się postawiło, mimo tak ogromnej przewagi. No, w sumie grali u siebie. Fiorentinie zbyt wielkich szans nie mają. Uważam, że Fiorentina tutaj swoją przewagę zaznaczy, jeden czterdzieści płacą za zwycięstwo drużyny gospodarzy i tak to się powinno zakończyć. I mamy ostatni mecz, czyli Rapid z Djurgården, bezbarwny pierwszy mecz. jeden do zera Rapid wygrał na wyjeździe. Uważam, że tutaj będzie prawdopodobnie taki sam wynik, czyli też jeden do zera bym obstawiał. Dla Rapidu jedynka, jeden osiemdziesiąt over, jeżeli chodzi o rzuty rożne, bramek malutko. Obie drużyny bramek powinny nie strzelić. Tyle w lidze konferencji. No a jeśli chodzi o kupony, to trzy oczywiście dla Was przygotowałem. Na pierwszym mamy Inter z Bayernem na overze dwa i pół i Rapid z Djurgården poniżej trzy i pół bramki. Drugi kupon to Bilbao po całości i Inter po całości, a na trzecim wrzuciłem Real Madryt i Lazio. Takie trzy kupony z pucharów europejskich. Powoli, moi drodzy, będziemy już kończyć. Oczywiście w lidze typera typujemy mecze polskich drużyn. Mam nadzieję, że chociaż jakieś tam punkty zdobędziemy do tego rankingu I F F H S. No ale trochę graniczy to z cudem. Typujcie dokładne wyniki w komentarzach. Pamiętajcie również o godzinie waszego typowania, by zamieszczać taką informację. Ja już dziękuję Wam za uwagę. Zostawcie subskrypcję dla kanału, łapkę dla zasięgu. Ze mną kontakt to sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com i do usłyszenia w kolejnych filmach.